Tak jak mówiłem. Jaki sprytnie nie zaatakował wioski. Wycofaj się.
Retreat, men! Retreat!
Bo tam by się naciął na garnizon, tylko mój legion pogonił, a teraz ten będzie walczył z garnizonem. Jest trochę lepiej. Garnizon z plebsem i posiłki. Co to jest? Wypad. Zanim dotrze do osady? Nie. Bitwa? Jest szansa, że go między budynkami wymanewruje chociaż trochę. To muszę mu zniszczyć. To mnie strasznie irytuje, obniża morale. Rozpocznij bitwę. Co my tu mamy? Gdzie jest punkt strategiczny? Z tej strony. Więc garnizon skupi się na tym, żeby tu, tu, tu. Kwadrat.
Form square formation!
Plebs jak zwykle będzie stanowił moją cichą siłę desantową. Niech sobie z tej strony podejdą.
Melee infantry ready! Brave Romans to a man!
Dobrze.
Jupiter gives us strength! Orders!
Cała reszta może faktycznie nie będą stali. Tu ich poustawię. Szef tu. Albo nawet na tej flance. Generał będzie przyciągał do siebie oddziały. Więc dobra. Tu.
Hold, Romans all! We stand on these walls, and we hold, or by the gods, I will fling myself off.
Chodźcie na górę, a wy na lewo.
Enemy reinforcements approaching.
Zbliżają się wrogie posiłki. No to jest właśnie piękne. Celtyccy procarze.
Są moje posiłki. Teraz to jest wasz cel. Zasuwacie. A ja muszę przestawić się w drugą stronę.
Spear infantry at your command! For Rome! Happy to serve Rome!
General!
Etiam! Proud Romans all!
Plebs.
Double time! Missiles ready and waiting! Jupiter gives us strength! Quick march!
Tu. Jak tu idzie sytuacja? Najgorzej. Biegnijcie szybciej.
Men ready for orders! Roll on here!
Kwadrat.
Orders!
Kwadrat.
Ready and waiting!
Przeciwnik idzie po prostu klasycznie na zwarcie, mając taką przewagę. Mój plebs.
Romans ready for duty!
O, jazda. Ależ czy oni mnie zahaczą?
Plebs!
To już się stało.
Cut for glory! Mars! Roma! Engage! Await your command! Melee troops awaiting orders!
Może was nie zaszczepią. Wynoście się stąd. Dobra.
The men are wavering.
Tu. Strzelają do nich. Szybciej.
Advance!
Plebs nadział się na wrogą kawalerię. Co za...
Our men flee the... Our general has fallen.
Generał? To tutaj zakładam, że Polek. To jest właśnie broń, tak samo w pierwszej części Roma. Wszyscy używali tych maszyn oblężniczych, żeby celować w generała jak ze snajperki. Tu. Będą z tej strony podchodzić.
Ready and waiting! Brave Romans to a man!
General! Ordinem!
Tędy, tędy i tu.
Levies!
Fire on the enemy!
No, w końcu dochodzi do szarży. Jakie straty. Połowa wybita.
The men are wavering.
I jeszcze odpadną. Wybić ten oddział do nogi. Full back. No jak nie skomentuję tego.
Missile infantry!
Strzelać do nich. Co oni robią?
Loose!
Wdali się w walkę.
Levies! Rome is mother to us all! Missiles ready and waiting!
The men are wavering.
Nic dziwnego, Gamonie, jak to strzelać do nich. <clears throat> No. Pierwsze strzały w końcu poleciały. Celtyccy procarze, no. Chociaż tyle.
Spearmen at the ready!
Ready! Proud Romans all!
Tu podciągnąć ich.
Missile infantry! Now! Quick! Reload! Levies! Faster! Reload!
Kawaleria leci. Kwadrat jest.
Rurarii! Happy to serve Rome! Double time!
Square formation!
Commander!
Forward! Spears ready! Commander!
Strzelać tych gości. Kawaleria do tyłu.
Riders!
Otoczycie ich.
Romans ready for duty!
Wystrzelać tych gości. Jak dacie radę.
The men are wavering. Our general is under attack.
Tu.
For glory!
Dobrze.
The men are wavering.
Kawaleria.
Faster reload!
A jak tam mój generał w tym miejscu? Podejście numer 2.
Attacking Testudo!
An entire unit has perished.
Orders, sir! Levies! Fire, fire on the enemy!
Strzelać do nich. Oni się tu muszą wykrwawić.
Spear infantry at your command!
Trzymać kwadrat.
The men are wavering.
Kwadrat.
Into square!
Kawaleria w nich przyszarżowała. Zabić ich.
Attack their position!
Missile infantry at your command.
The men are wavering.
Strzelać do nich. Dobrze, poszła chociaż salwa. Z dwóch zabijecie.
Glory for Rome!
Stać.
The men are wavering.
Walczą po prostu. Nie gonić ich, bo to nie ma sensu. Tu się zebrać.
Glory!
To jeszcze najemnikami głównie kom walczy.
Levies!
No strzelać do nich.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Z jakiegoś powodu on mnie tu nie atakuje, ale to nic. <clears throat> Co oni robią, zamiast strzelać do nich?
Understood!
Ready and waiting. Proud Romans all! Attack!
We have lost a victory point.
At the double! Levies! Up at the double! Proud Romans all!
An entire unit has perished.
Levies! Commander! At speed!
Cały oddział to mnie nie interesuje, bo to i tak garnizon, który za chwileczkę zostanie przejęty.
Take aim! Missile infantry at your command.
Strzelać do nich.
Jupiter gives us strength. Your order.
Gdzie jest?
By your command!
Strzelać do nich.
The men are wavering.
Victory for Rome!
Co wystrzelacie kogoś, to wasze. Ci do was strzelają.
Romans ready for duty. Glory for Rome!
The men are wavering.
Levies! Orders understood. We are ready, Operati! Back, back!
No.
Withdraw!
Nie wytrzymali wrogiego nacisku. Zdecydowana porażka. Straty 1000, straty 120. Jezus Maria. Jak to możliwe?
I leci na Rzym. Ale mnie pogonią. Pocisną mnie po prostu nieokrutnie. Lepiej igrzyska, no oczywiście. W tym momencie tutaj mogę edykt wydać. Gdzie jest chleb igrzyska? Dobra. To powinno uspokoić buntowników. Tu trzeba zwerbować armię. Utwórz armię. Werbuj.
Commander, we hunger for battle. Get to it, men.
Do Rzymu. Stwórz armię. Pozostałe rody, pozostałe rody Domini. Otwórz armię. Werbuj.
Ready for orders.
I ta armia stanie w Neapolu.
I want hourly patrols.
Werbunek.
Sign up, lads, for a good and glorious life.
Potrzebuję jazdy, żeby z nimi walczyć, bo inaczej to się marnie skończy. Dobra.
Yes.
Wy tymczasem wysiadacie
Leaving the ship.
w Neapolu.
Stopping for now.
Dobrze, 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 dobrze. Moja flota gdzieś tu się pałęta.
Your orders? Steady as we go, yes. Hard on the oars, you men.
Szybciej, drugi legionie. Jest mi potrzebny i to pilnie.
Our voyage is done.
At your command.
A tymczasem tu
Let them cower before Rome! Laying siege to the settlement!
automatycznie poproszę. Zaraz, ja nie mam szans. Wsparcie 6000. Przerwij oblężenie.
Retreat!
Skąd oni wzięli tam
Ready for battle!
tyle tego wojska? Wracaj tu.
Call this a garrison?
Tylko poproszę może, mógłbym przyłączyć go na plądrowanie.
Ready for orders.
Czyli ty zostaniesz tu pilnować tego wszystkiego.
Your orders?
Wy płyniecie, wy popłynęliście. Ktoś jeszcze został? Koniec tury.